W komentarzach czasem pojawiały się pytania, czy coś wspomnę o tym serialu. Ostatnio nawet promotorzy tej serii w Polsce zapytali mnie, czy wypowiem się na ten temat. Otóż wypowiem się, bo właśnie obejrzałem całość. The Chosen, czyli nowy serial o Chrystusie. Jak wyszedł i jak, moim skromnym zdaniem, mówić o Bogu w filmie czy w serialu. Zapraszam serdecznie. Szanowni Państwo, na początku warto powiedzieć, że serial The Chosen to jest na pewno fenomen, jeśli chodzi o okoliczności, w jakich powstał. Otóż powstał on dzięki zbiórce na ten cel i zebrał już ponad dziesięć milionów dolarów. I wśród filmów i seriali, które powstały dzięki zbiórkom, stał się najlepiej zarabiającym projektem tego typu. Proszę tego nie odbierać za złośliwość, ale w takich momentach przypominają mi się takie momenty i argumenty, które często podnosimy, że ale oni mają finansjerę, cały biznes za sobą, a my... A my mamy, szanowni Państwo, kolejny empiryczny dowód, że można inaczej. No dobrze, ale jak to wszystko wyszło? Otóż, hmm, to skomplikowane. To jest, szanowni Państwo, serial o Chrystusie i o Jego życiu. I ja mam taki chyba osobisty problem z każdą próbą ujęcia tej postaci i tej historii. Każdy pomysł zrealizowany nawet dzięki wspaniałemu warsztatowi aktorskiemu i świetnie napisanemu scenariuszowi jakoś do końca do mnie nie przemówił. Albo inaczej, nie nazwał wszystkich moich odczuć, emocji związanych z postacią Chrystusa. Tu w The Chosen mam niestety to samo. Z drugiej jednak strony, mówiłem, że będzie skomplikowane, to osadzenie tych wszystkich e, biblijnych historii w pełnokrwiste realia, w pełnokrwistych bohaterów, to jest największy walor tego serialu. Założę się, że wielu z nas, ja na pewno zaliczam się do tej grupy, tkwiło lub nadal tkwi w takim pewnym wyobrażeniu o postaciach biblijnych, o apostołach, o Tadeuszu, Mateuszu, Piotrze, Tomaszu i tak dalej. Wyobrażeniu takim, że są to ludzie ze specyficzną aurą, nieco odrealnieni, zupełnie nie mający odniesienia do naszych współczesnych czasów, do naszych wyborów życia codziennego i naszych obecnych problemów. Mam wrażenie, że głównym zamiarem serialu The Chosen było zburzenie tych wyobrażeń i pokazanie, że życie apostołów, że życie osób, które spotkały Chrystusa, to wprost mocne odniesienie do tego, co przeżywamy dziś, tu i teraz, w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Że tamte problemy to są te same problemy, z którymi mierzymy się na co dzień.
Jest na przykład w serialu The Chosen człowiek, którego nikt nie lubi, który jest odrzutkiem w społeczeństwie, który czuje się samotny i przez tę samotność jego trauma się pogłębia, wpada w depresję i rozpacz. Może brzmi znajomo dla kogoś z Państwa. Jest człowiek, który cały czas analizuje, myśli, dywaguje, waży za i przeciw. Dziś pewnie byłby fanem poradnika Jak mniej myśleć. Jest wreszcie kobieta, która ma roztrzaskaną seksualność przez złych mężczyzn, których spotkała w życiu. Przez to sama w sobie ma takie poczucie nieczystości, wstydu, czuje się niegodna obcowania z drugim człowiekiem. I mógłbym więcej wymienić takich postaci, takich sytuacji, które odzwierciedlają tamte biblijne wydarzenia i które przedstawia serial The Chosen. Oglądasz to wszystko i przy odrobinie empatii to nie są abstrakcyjne sytuacje, historie, przeżycia sprzed ponad dwóch tysięcy lat. To są nasze przeżycia, tu i teraz. Jestem bardzo ciekaw zdania niewierzących, które obejrzą ten serial. Osób, dla których postać Chrystusa nie jest w ogóle znacząca. Bo wiedzą Państwo, ja nie potrafię oderwać się od swoich, powiedzmy to, sympatii do postaci Chrystusa i ocenić to w oderwaniu od tych sympatii. I dlatego też nie będę się wymądrzał, czy ten serial zmieni rzeczywistość, ma wartość ewangelizacyjną. Zwyczajnie nie wiem. Szczególnie jeszcze podniosę jedną rzecz, która biła mi się w oczy na każdym kroku. Otóż to, jak Chrystus za każdym razem właściwie burzył nasze wyobrażenia o rzeczywistości, burzył nasze plany, nasze myśli, nasze zamiary. I tak mówił, no spokojnie chłopcze, nie wszystko jest w twoich rękach, ja się tym zajmę.
I will know him for the rest of my life. <laughs>
Żeby nie było tak kolorowo, to muszą Państwo wiedzieć, że ten serial to zupełnie nie moja stylistyka. Moja to słowo klucz, ale o tym wspomnę jeszcze na końcu. Robienie filmów o Chrystusie, o Bogu, o tamtych czasach, o biblijnych opowieściach to chyba jedno z najtrudniejszych zadań do wykonania. Mam wrażenie, że przyczyną wszystkich niepowodzeń tak zwanego kina chrześcijańskiego, choć nie znoszę tego określenia, jest chęć ogarnięcia wszystkiego. To znaczy nazwania nienazwanego, przedstawienia nieprzedstawionego, dopowiedzenia niedopowiedzianego. Zbyt mocno próbujemy tę sferę metafizyczną okiełznać. Nawet próbujemy okiełznać naturę boską, czy samego Chrystusa, który był wprawdzie człowiekiem, no ale jednak nie jest postacią płaską, jednowymiarową, jest jedną wielką, piękną tajemnicą. I w The Chosen nie ma za bardzo miejsca na tajemnicę. Głównym konceptem tego serialu było przedstawienie scen zza kulis scen biblijnych, jeśli można tak powiedzieć.
I to z pewnością był ciekawy pomysł i na pewno jest to walor tego serialu. Jednak skutkiem takiego wyboru stało się to, że twórcy postanowili wszystkie stany emocjonalne, wszystkie przemyślenia, wszystkie motywacje właśnie ponazywać, sprecyzować i jasno określić. Nie było moim zdaniem absolutnie takiej potrzeby. Można było więcej niedopowiedzenia zostawić, zachować pewną przestrzeń wolności do interpretacji widza, żeby on sam na podstawie swoich doświadczeń zerknął w ten serial i potraktował go jako takie zwierciadło, w których może odnaleźć swoje doświadczenia. Oczywiście łatwiej się mówi, tak jak ja teraz, a trudniej robi. Nie odpowiada, uwaga, mojej stylistyce muzyka w tym filmie, szczególnie posługiwanie się nią jako podkreślenie pewnych stanów emocjonalnych albo podniesienia wagi sceny.
We, we've waited for you for so long. We believe.
Nie podobają mi się także zdjęcia, które są wprawdzie profesjonalne i w niczym nie odbiegają od na przykład Netflixowych produkcji, ale są zbyt idealne, wygładzone, wystylizowane, takie wręcz bajkowe. To w połączeniu z kostiumami czystymi, wręcz idealnymi, takimi trochę z teatru, tworzy pewną sztuczność scenerii. Przy tym całym moim krytykanstwie, jeśli chodzi o formę, proszę pamiętać, że nie jest to moja stylistyka. A jeżeli Państwu będzie to odpowiadało, to, to świetnie. Ja nie mówię, że ta moja stylistyka jest jakaś lepsza, jest po prostu inna. Mnie na przykład porwał naturalizm przedstawiony w Pasji Gibsona, czy literalnie przedstawiona Ewangelia w Ewangelii według świętego Mateusza Pasoliniego. Natomiast sukces serialu The Chosen pokazuje, że taka forma również odnalazła rzeszy zwolenników. Nie wiem, czy mają Państwo takie doświadczenie, ale mi stosunkowo często zdarza się odrzucić serial albo film, który mówi nie moim językiem. Oglądanie tego serialu to była dla mnie też taka nauczka, że nie warto tak robić za każdym razem. Ponieważ gdy już wybaczyłem sporo temu serialowi, gdy przyzwyczaiłem się nieco do tej formy, która mi nie odpowiada, to doznałem czegoś, czego zupełnie się nie spodziewałem, czyli mocnego wzruszenia po jednej ze scen, takiego duchowego uniesienia. Był to odcinek czwarty, czyli powołanie Szymona Apostoła, który całą noc zmagał się z rzucaniem sieci, z łowieniem ryb. Stracił wszystko, wiarę w kogokolwiek, nadzieję, a także zamknął się w takiej swojej gnuśności. Zamknął się przed rzeczywistością. Tak sobie myślę, że człowiek czytał tę Ewangelię tysiące razy, a tu proszę, serial, który jeszcze nie do końca mi odpowiada, dotknął takich moich niektórych strun, że poryczałem się jak dziecko.
No jak układałem sobie konkluzję a propos tego serialu, już chciałem Państwu ją opowiedzieć, to ugryzłem się w język, bo przypomniały mi się moje liczne doświadczenia z krytykami, recenzentami i takimi mówcami jak ja, na których zawiodłem się bardzo. Rolę krytyka bowiem postrzegam, szanowni Państwo, tak kiedyś tak miałem, że ja po prostu zwyczajnie nie mam czasu i pieniędzy oglądać te wszystkie rzeczy, jakie wychodzą w kulturze. I mam taką jedną osobę, której ufam, której się nigdy nie zawiodłem, która oddzieli dla mnie ziarno od plew. I ja dostanę to pyszne ziarno i będę wszystko wiedział. Tylko niestety wielokrotnie okazało się, że na żadnej osobie nie mogę polegać w stu procentach. Był na przykład taki film Under the Skin, który w Polsce właściwie przez wszystkich krytyków, jakich osobiście znałem, został zjechany, a ja uważam go za arcydzieło. To samo z Knight of Cups Malika.
Let me tell you about you. I want to make you rich.
A na przykład film, który jest uwielbiany, dostał Oscary, krytycy się rozpływają nad jego treścią, czyli La La Land. Ech. Z serialem The Chosen jest trochę inaczej, na szczęście, to znaczy nie stracą Państwo pieniędzy, bo jego obejrzenie jest możliwe zupełnie za darmo. Stracą Państwo jedynie czas, jeżeli nie przypadnie Państwu do gustu. Jak go obejrzeć? W opisie pod filmem umieszczam instrukcję, jak to zrobić. Ja jestem propagatorem stwierdzenia, żebyśmy nie czytali recenzji, nie słuchali takich ludzi jak ja. Nie snobujmy się, ale też nie bójmy się powiedzieć, że coś nam się podoba w gronie osób, które mówią, że to nie powinno ci się podobać. Każdy z nas ma bowiem wrażliwość, doświadczenia, które postronna osoba może zupełnie nie uwzględniać. Dlatego warto wyrobić sobie swoje zdanie. Mi ten serial nie zostanie w pamięci, ale to jedno duchowe wzruszenie jak najbardziej tak. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.